Najtańsze gry znajdziesz na eneba.com, link w opisie. Nie wierzę, co się stało. Zlikowali DLC do Cyberpunka 2077. To się dzieje, DLC wychodzi i to nie jedno. Ale jest pewien haczyk w tym wszystkim, a na dodatek dostaliśmy oficjalną, powtarzam, oficjalną informację o tym, że ostatni patch 2.2 do Cyberpunka nie był wcale ostatnim patchem, a 26 czerwca dostaniemy zupełnie nową aktualizację 2.3. W dzisiejszym odcinku sobie o tym wszystkim porozmawiamy. A z kodem LASTCHANCE do 9 czerwca macie gry 8% taniej na stronie eneba.com. Nie tylko zresztą gry, ale też gift cardy, DLC, subskrypcje czy punkty do gier. Nie przepłacajcie, a grajcie. Lepszego momentu na zakup swoich ulubionych gier nie będzie. To ostatni kod, jaki od nich dostałem, więc to zresztą się nazywa Last Chance, to chyba sugeruje to jasno. Gierkę Expedition 33 kupicie tam za 70 zł taniej na Enebce, czy takiego najnowszego Elden Ring o jakieś 50 zł taniej. Linki klasycznie do strony znajdziecie w opisie. Pamiętajcie, żeby też korzystać z mojego linku, no bo tak też ja coś z tego dostaję, więc jeżeli lubicie moje materiały, to możecie korzystać z mojego linku, jeżeli już coś ewentualnie tam kupujecie. A my chodźmy do filmu. Przez ostatnie kilkanaście dni na kanale mówiłem, że coś się święci, że CD Projekt Red coś dla nas szykuje. Dziwne aktualizacje Cyberpunka na Steamie, kalendarz z 6 zaszyfrowanymi postaciami, aktorzy głosowi, którzy nagle przyjeżdżali do Polski, no i faktycznie coś dla nas przyszykowano. Dostaliśmy Cyberpunka na Switcha 2, dostaliśmy techniczne demo Wiedźmina 4, potwierdzony nowy patch do Wiedźmina 3, patch 4.05, zlikowano DLC do Cyberpunka 2077, czy poinformowano nas o najnowszej aktualizacji 2.3, która wyjdzie do Cyberpunka 2077, a to wszystko na przestrzeni jednego, powtarzam, jednego tygodnia. To, ile robi aktualnie CD Projekt Red wokół swoich franczyz, jest absolutnie zwariowane. A dzisiejszy materiał chciałbym zacząć od najnowszego Summer Game Fest 2025 i od tego, co wczoraj w nocy pokazane nam zostało na Summer Game Fest od CD Projekt Red. CD Projekt Red niedawno potwierdził swoją obecność na tym evencie, jednak od samego początku twórcy uspokajali i przypominali nam, że przecież wychodzi Cyberpunk na Nintendo Switch 2 i żebyśmy nie oczekiwali za wiele. Oglądałem te całe wydarzenie na żywo i oprócz 15-sekundowej wstawki Cyberpunka właśnie na Switcha 2 nie dostaliśmy nic więcej. Premiera Cyberpunka na Switcha odbyła się 5 czerwca, czyli jakieś 3 dni temu i przez wielu recenzentów czy graczy uznana została za bardzo pozytywną. Wiemy, że Redzi otrzymali dostęp do konsoli na bardzo wczesnym etapie, zatem na spokojnie mogli sobie oni zrobić tego porta, który podobno wyszedł im całkiem dobrze. Podobno Cyberpunk 2077 radzi sobie na Switchu 2 lepiej niż na konsolach poprzedniej generacji, które nawet nie otrzymały najnowszego DLC Phantom Liberty. Switch 2 takie DLC Otrzymał. Cyberpunk zapewne również i na Switcha otrzyma też aktualizację 2.3. Tak, ostatni zapowiedziany patch 2.2 nie był ostatni. CD Projekt Red nie tylko wydaje aktualizację do Wiedźmina 3, kolejną aktualizację, ale również postanawiają kontynuować wsparcie Cyberpunka na naprawdę szeroką skalę, co potwierdzili nam oni przedwczoraj na streamie.
So guys, before we wrap up, there's one question that has been repeated in the chat a lot, and you've been asking for another DLC for Cyberpunk. And I can tell you right now that we are planning another patch for the game. The last one wasn't the last one. <laughs>
<laughs> Surprise.
Yes, so patch 2.3 is coming on June 26th, and we will meet with you and Amelia on the stream at the end of the June to talk about more details, what will be coming with the patch.
So it is coming.
Yes. <laughs>
It is coming, one way or another.
Te informacje potwierdził nam również Marcin Mamot, Global Community Director, który w twicie napisał: Jeszcze nie skończyliśmy. Bądźcie czujni na więcej informacji o następnej aktualizacji Cyberpunk 2077, która pojawi się później w tym miesiącu. Zaczniemy zdradzać szczegóły bliżej premiery patcha 2.3, tak się nazywa, więc na razie prosimy o trochę więcej cierpliwości. Let the team cook. Tego posta zripostował również Paweł Sasko. Jeżeli śledzicie najnowsze aktualizacje czy generalnie sekrety Cyberpunka, Pawła powinniście już bardzo dobrze znać. W CD Projekt Red pełni on rolę Associate Game Director, a w twicie napisał: tak, 2.3 dla Cyberpunk 2077 nadchodzi. Gotowaliśmy dla Was w tajemnicy przez jakiś czas. Jak zwykle osobiście zajmuję się tą aktualizacją i będziemy komunikować więcej, gdy będzie gotowa. Dużo miłości, Chums. Na razie nie posiadamy żadnej informacji, co się w tym patchu znajdzie. Jedyne co wiemy to, że zostanie on udostępniony, co powiedziałem wam już w intrze do tego filmu 26 czerwca. I to właśnie do tej daty będziemy musieli poczekać, by faktycznie dowiedzieć się, co dostaniemy w patchu. Chociaż najczęściej przed takimi aktualizacjami CD Projekt Red robi streama i nieco o nich po prostu wcześniej opowiada, także pewnie informacje o części z tych nowości dostaniemy dzień, może kilka dni wcześniej od samego CD Projekt Red. To, co w tym patchu znajdziemy, będzie absolutnie kluczowe. To będzie w ogóle jedna z najważniejszych aktualizacji dla CD Projekt Red. Wiedząc dokładnie, co w tej aktualizacji zostanie nam udostępnione, potwierdzi lub zaprzeczy wielu spekulacjom o nadchodzących DLC-kach. I nie mówię też o DLC-kach w liczbie mnogiej przypadkowo, ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Za aktualizację 2.2 do Cyberpunka, która wydana została 10 grudnia 2024 roku, Odpowiadało bowiem nie samo CD Projekt Red, a zatrudnione przez nich studio Virtuos. Moment, w którym Redzi poinformowali społeczność o tym, że to nie oni tworzą tę aktualizację, a zrobiła ją osobna firma, był szeroko komentowany. Mnóstwo ludzi zdziwiło się w tamtym momencie, że za ten patch nie odpowiadają sami Redzi. Patch 2.2 miał być ostatnim patchem, zatem po co oni zatrudnili osobną firmę, która zająć się miała <laughs> tylko jedną aktualizacją? Dla wielu, w tym też mnie, w tamtym momencie to po prostu nie miało sensu. Angażować zupełnie osobne studio, aby stworzyć jedną małą aktualizację. To właśnie mniej więcej w tamtym momencie pojawiły się takie pierwsze teorie o nadchodzącym DLC i o tym, że Redzi nie zatrudnili wcale Virtuos, by ci zrobili dla nich jeden patch. Dużo ludzi w tamtym momencie spekulowało, że zatrudnili oni Virtuos, by te regularnie pracowało nad Cyberpunkiem, podczas gdy oni zajmą się po prostu tworzeniem ich pełnoprawnych gier, pełnoprawnych przyszłych produkcji. Spekulacje te zdają się również potwierdzać. Choć jeszcze nie wiemy tego na 100%, czy za aktualizację 2.3 będzie odpowiadać studio Virtuos Games, to prawdopodobnie właśnie tak będzie. W poprzednim patchu nie zrobili oni wcale tak mało, to przecież właśnie dzięki nim do gry trafiły zupełnie nowe pojazdy, zupełnie nowe opcje kustomizacji pojazdów, zupełnie nowe opcje kustomizacji naszej postaci, czy zupełnie nowe funkcje w trybie foto, czy też zupełnie nowa misja powiązana z Jokerem. Warto jest również zwrócić uwagę, że nadchodzący patch to nie jest przykładowo patch 2.21 albo 2.22, a patch 2.3. Oznacza to, że nie jest to jakiś mały patch poprawkowy, a pełnoprawna aktualizacja wprowadzająca zmiany i nowości do Cyberpunka. Zakładając, że CD Projekt Red zatrudniło studio Virtuos do tworzenia aktualizacji po patchu 2.1 do Cyberpunka, to oznaczałoby, że pracują oni już rok i pół miesiąca, półtora roku dla Redów. To wystarczająco dużo, żeby mieć czas zrobić coś dużego, coś bardzo dużego, coś tak dużego jak na przykład DLC. No i stało się. Jeden z pracowników Virtuos zlikował, że pracuje nad DLC do Cyberpunka 2077. Doug Van Horne, bo to o nim jest mowa, który pracuje jako starszy scenarzysta w studiu Virtuos, na LinkedIn napisał, że pracuje nad DLC do Cyberpunka 2077. LinkedIn to profesjonalna społecznościowa sieć, która umożliwia użytkownikom tworzenie i utrzymywanie kontaktów zawodowych, poszukiwanie różnej pracy, dzielenie się doświadczeniem zawodowym oraz generalnie rozwijanie swojej kariery. Tam na profilach właśnie często ludzie piszą sobie, gdzie pracowali wcześniej i jest to takiego rodzaju ich CV, tylko że takie online, które każdy sobie na bieżąco może sprawdzić. No i Doug na tym profilu na LinkedIn napisał, że od marca tego roku aż do teraz pracuje on dla studia Virtuos nad DLC do Cyberpunka a nawet nad DLC-kami do Cyberpunka w liczbie mnogiej. Do jego zakresu obowiązków miało należeć analizowanie istniejących głosów postaci z Cyberpunka 2077, żeby pisać dla nich dialogi w, podkreślam, wielu nowych misjach pobocznych. Studiował charakterystykę głosową bohaterów, żeby zachować spójność w nowych questach. Współpracował z narrative designerem przy wymyślaniu, pisaniu i szlifowaniu misji pobocznych dla nadchodzących wydań DLC. Według jego profilu pracował on od kwietnia 2025 roku aż do teraz, czyli przez okres 3 miesięcy. Właściwie to nie pracował, a nadal pracuje, przynajmniej na moment, kiedy nagrywam ten odcinek. Po tym jak głośno się zrobiło o jego profilu, Dauk zmienił swoją informację na profilu LinkedIn, a jego informacja została zmieniona na nieco bardziej ogólną. Teraz zamiast konkretnych informacji, nad czym pracuje i co należy do jego obowiązków, ma on napisane, że współpracuje z narrative designerem przy tworzeniu pisemnych treści do różnych projektów. I bez dwóch zdań, ta zmiana potwierdza autentyczność tego, co widzieliśmy, autentyczność tego przecieku. Pamiętajmy, że przy tworzeniu takich projektów objęty jesteś zazwyczaj umową NDA, umową o zachowaniu poufności, która zakazuje ci mówić wiele rzeczy o szczegółach twojej pracy. Nie wierzę, że Dauk nie był taką umową również objęty. Myślę, że po prostu pomyślał o tym, że zdradzenie tak niewielkiej ilości informacji nic dla projektu nie zmieni. No a tu niespodzianka, fanów Cyberpunka jest sporo i informacja może naprawdę rozprzestrzenić się po sieci. Pewnie tej informacji by też nie zmienił, gdyby po prostu nie musiał i nie byłby objęty taką umową. Nigdy by nie zmienił swojego opisu, bo nie miałby po prostu po co. Ten leak oznacza jedno. Studio Virtuos faktycznie pracuje nad nową zawartością do Cyberpunka 2077. Tylko ta informacja oznacza, że jeżeli jakieś DLC jest robione, to jest one dopiero tworzone od 3 miesięcy i jeszcze naprawdę dużo pracy przed nimi. Oblivion Remaster, nad którym pracowało studio, wydany został w kwietniu tego roku i całkiem możliwe, że praca nad tą grą dla studia zakończyła się właśnie w marcu, kiedy to studio zaczęło pracować nad nowymi DLC do Cyberpunka. Datowo generalnie ma to ogromny sens. Chciałbym wspomnieć również, że samo studio Virtuos to jedno z największych studii deweloperskich na całym świecie. Aktualnie zatrudniają oni około 4200 pracowników. 4000 pracowników. Choć przyznać trzeba, że studio do tej pory było mało znane, bo ich głównym zajęciem był co-development i outsourcing gier. 4200 pracowników to wystarczająco dużo, by sprawnie i szybko poradzić sobie z tworzeniem nowego DLC, ale tu pojawia się pewien haczyk i pewien problem. Chociaż faktycznie studio Virtuos pracować może nad płatnym rozszerzeniem do Cyberpunka, co jeżeli kiedy Virtuos mówi o DLC, Myślą oni o czymś zupełnie innym niż my. Prawdopodobnie właśnie, ale niestety tak jest. Istnieje takie prawdopodobieństwo. Kiedy CD Projekt Red czy Virtuos mówi o DLC, mogą oni nie mieć na myśli coś tak wielkiego jak na przykład Phantom Liberty. Widmo Wolności bowiem to nie było DLC, to była ekspansja. Duży płatny dodatek za 150 zł z nową historią, nowymi postaciami czy nowym obszarem. DLC w rozumieniu Redów czy generalnie większych firm może oznaczać coś zupełnie innego. I choć Serce z kamienia do Wiedźmina 3 czy Krew i Wino nazwane jest również DLC, do gry nazwanym DLC jest również alternatywny wygląd Triss czy nowa jedna misja jak Kot z Wilkiem. Pewnie większość z Was pamięta, jak wychodziły do Cyberpunka Edge Runnersy. Serial ten nie tylko zrobił furorę jako serial, ale również jako właśnie DLC do gry Cyberpunk. Jako DLC dodano do gry nową misję, jako DLC dodano do gry nowe pojazdy czy nowe mechaniki. Nawet kilka nowych questów, ale nie całą kampanię, jak w przypadku właśnie rozszerzenia Widmo Wolności. Chociaż tutaj też pojawiają się spory, ponieważ samo CD Projekt Red nigdy nie nazwało tej nowej zawartości Edge Runnersów DLC-kami, tak jak w przypadku Wiedźmina. To generalnie jest bardzo ciężkie zdefiniować, co twórcy uważają za DLC. Dauk na swoim profilu napisał, że miał pracować nie nad jednym DLC, a nad kilkoma DLC, a właściwie to, że nadal nad nimi pracuje. Czy to oznacza, że dla Cyberpunka zamiast kilku płatnych dodatków wyjdzie teraz po prostu kilka małych dodatków, które będziemy mogli sobie pobrać? Czy może faktycznie do Cyberpunka 2077 wyjdzie kilka pełnoprawnych rozszerzeń? Bardzo, ale to naprawdę bardzo chciałbym, żeby Cyberpunk otrzymał kolejne rozszerzenie godne Phantom Liberty, bo to jest świat, który po prostu na to zasługuje. A współpraca ze studiem Virtuos zdecydowanie może im teraz na to pozwolić. Niestety, my jako gracze, my jako fani nie będziemy mieli co do tego pewności przynajmniej aż do 26 czerwca, albo aż do ogłoszenia tego całego DLC, w zależności też co nam zostanie pokazane tego 26 czerwca w tej najnowszej aktualizacji. W samej aktualizacji jednak 2.3 prawdopodobnie nie dostaniemy nowych DLC, albo dostaniemy jakieś DLC w postaci jakiegoś po prostu nowego darmowego kontentu, tak jak to miało miejsce na przykład przy okazji Edge Runnersów. To też nie znaczy wcale, że będzie słabo. Patch 2.2 od Virtuos dodawał nam ponad 100 nowych opcji kustomizacji. Dodawał nam nowe pojazdy, dodawał nam funkcję photomod, czy zupełnie nową misję związaną z tajemniczymi jokerami. Patch 2.3 może być równie bogaty, jak nie i bogatszy. To też wcale nie oznacza, że po tym patchu praca nad Cyberpunkiem się zakończy. Pamiętajmy, że decyzje na tym szczeblu są podejmowane na porządku dziennym. Jeżeli nowa aktualizacja przyniesie im korzyści finansowe i więcej na tym zarobią niż stracą, to pewnie Cyberpunk nadal będzie otrzymywał aktualizacje. Skoro ci zatrudnili nową firmę, by ta zajmowała się w ich imieniu Cyberpunkiem 2077, głupio by było, gdyby ich współpraca skończyła się po prostu po dwóch patchach. Kto wie, co czeka nas w przyszłości. Może faktycznie patch 2.3 to tylko wstęp do dalszego rozwijania Cyberpunka zgodnie z ich nową strategią na franczyzy Red 2.0. Strategia, która ma im pozwolić na wykorzystanie do maksymalnego stopnia IP, które posiadają. Pamiętajmy, że na horyzoncie mamy też przecież zupełnie nowy serial od Netflixa połączony z Cyberpunkiem, który został ogłoszony już prawie 9 miesięcy temu, a nadal na jego temat nie wiemy nic. Pamiętajmy również o kalendarzu, który przedstawia nam urodziny postaci z Cyberpunka 2077, a który to miał 6 zaszyfrowanych postaci. Po co 6 zaszyfrowanych postaci, skoro znamy wszystkie postacie już z Cyberpunka 2077 i ich daty urodzin? No bo to prawdopodobnie właśnie 6 zupełnie nowych postaci z najnowszego serialu, a może 6 zupełnie nowych postaci z DLC czy z najnowszej aktualizacji. Możliwych kombinacji jest tutaj naprawdę dużo. Jeżeli na dniach ogłoszony zostanie serial, to po pierwsze wcale się nie zdziwię, a po drugie wtedy będę mógł więcej szczegółów wam powiedzieć i będziemy mogli po prostu wywnioskować więcej szczegółów, co aktualnie się dzieje w CD Projekt Red, czy dokładnie nad czym pracował Dauk w firmie Virtuos. Nowe misje czy nowy content na bank dostaniemy przy okazji właśnie wydania serialu, co do tego nie mam najmniejszej wątpliwości. No chyba że sam serial nie będzie kompletnie powiązany z Cyberpunkiem 2077, choć naprawdę mało na to wskazuje. Na więcej informacji będziemy musieli poczekać do końca tego miesiąca, pewnie za kilka tygodni dowiemy się więcej info. To właśnie przez tę informację o DLC i przez tego leaka i przez to generalnie całe zamieszanie o dodatku, na ostatnim streamie Redów ciągle padało pytanie dotyczące tego właśnie DLC, które może nadejść do Cyberpunka. Pod presją tego wszystkiego prowadzący tego streama opowiedzieli nam właśnie o patchu 2.3, który nadejdzie pod koniec tego miesiąca. Warto również wspomnieć, że w Cyberpunku 2077 istnieją też dwie kompletnie ukończone misje, które jednak nie zostały dodane do finalnej wersji gry, czy o tym, że coraz głośniej się mówi również o modkicie do Cyberpunka. CD Projekt Red zatrudniło twórców nieoficjalnych mod tooli dla Wiedźmina 3 i Cyberpunka kilka lat temu. Jak wiemy, Wiedźmin 3 dostał już swój pełny Red Kit, a pod koniec 2025 roku, jak wiemy, ma się pojawić aktualizacja, która do Wiedźmina 3 będzie wprowadzać mody na konsolę i kto wie co jeszcze. Może Cyberpunk właśnie będzie następny, skoro twórcy chcą nadal robić coś wielkiego z Cyberpunkiem. Szczególnie, że teraz do Cyberpunka wychodzi aktualizacja, szczególnie, że wiemy o nowym serialu. To jest po prostu idealny moment, aby taki modkit Oficjalny do Cyberpunka 2077 nam pokazać, a potem zintegrować te wszystkie mody do Cyberpunka na konsolę i by podtrzymać zainteresowanie tym światem aż do wydania Cyberpunka Orion. W mojej opinii modkit jednak do Cyberpunka nie pojawi się przed oficjalnym wydaniem modyfikacji do Wiedźmina 3 na konsolę. Wiedźmin 3 to będzie pewnie taki sprawdzian przed wprowadzeniem właśnie modyfikacji do Cyberpunka. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, Cyberpunk, gra dużo większa od Wiedźmina 3, otrzyma takiego oficjalnego modtoola i modyfikację na konsolę. Pamiętać też warto, że w grudniu Cyberpunk ma swoje pięciolecie i wątpię, że twórcy odpuszczą sobie to wydarzenie i nie stworzą czegoś wielkiego na właśnie ten dzień. Nieważne, co to będzie. Czy w nowym patchu otrzymamy kilka nowych questów z Judy, bo jak wiemy też aktorka głosowa Judy nagrała ostatnio coś do Cyberpunka, czy to będą jakieś questy powiązane z anime, czy może oficjalny mod tool. Na dużo naszych wątpliwości odpowie zdecydowanie patch 2.3, który wydany zostanie 26 czerwca. I nieważne, co ten patch nam nie wprowadzi, o wszystkim, jak zresztą robię to od 3 lat, na tym kanale będę Was informować. Możecie więc zostawić subskrypcję, by nie przegapić tego, co aktualnie dzieje się wokół Cyberpunka 2077. Dauk pracuje nad DLC Releases w liczbie mnogiej, więc 2025 rok może być rokiem powrotu do Night City. I miejmy nadzieję, że tak faktycznie będzie. A jeżeli nie macie dość, YouTube myśli, że któryś z aktualnie wyświetlanych filmów na ekranie Ci się spodoba. Kliknij i sprawdź, czy to prawda.